LEGO Piraci z Karaibów cztery jeden osiem cztery Czarna Perła. Od ośmiu do czternastu lat. Zestaw zawiera osiemset cztery elementy do zbudowania okrętu o wymiarach pięćdziesiąt trzy centymetry długości, pięćdziesiąt centymetrów wysokości i dwanaście centymetrów szerokości, wyposażonego w armaty do stoczenia bitwy morskiej. W zestawie sześć minifigurek: Jack Sparrow, Josama Gibbs, Makus, Davy Jones, Will Turner, Bootstrap Bill. Ten okazały, osławiony okręt budzić może podziw i lęk. Na pokładzie jest tyle miejsca, że można stoczyć na nim niejedną bitwę. Otwieranie kabiny zapewnia dostęp do jej wnętrza.